Ty z tym senpajem, cały czas chodzisz obok senpaja. Nie, ja ci na to nie mogę pozwolić. Ty tak samo, kurwa, wypierdalaj!
What have you done?
No chodziła za tobą!
You monster!
Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest kolejny odcinek z gry Yandere Simulator. Z racji tego, że poprzedni odcinek tak mega się wśród was przyjął, to standardowo 500 łapek w górę i ciśniemy sobie z kolejnym Yandere Simulator. Okej, jakiego koloru skóry będzie dzisiaj nasz senpai? Bialutki? Czy może czarny? Biały? Czarny. Biały? Dobra, będziesz Majniga. Majniga senpai. Będziesz starym, kurwa, czarnym senpajem. Z fioletowymi oczami, kurwa. To brzmi dobrze.
Hey.
Hej.
Do
A majteczki sobie wybierzemy. Niech będzie random. Będzie random. Co wybrałem? No, stop. Stop, urhara. Koniec. Tutaj jest nasz senpai. Cześć, Majniga senpai. Hej, Majniga senpai. Kurwa. Kurwa, kurwa.
What's up with her?
Zamknij ryj. Chcę ci zdjęcie zrobić. Zdjęcie. Jak na stalkera przystało. Kim ty, kurwo, jesteś? Dlaczego chodzisz za senpajem? Zajebie cię. Zajebie cię. Ty będziesz moim kolejnym celem. Jak ty się nazywasz? Kurwa! Ja tędy...
She's acting strange.
Zamknij ryj! Ja tędy przechodziłem. To ty jakoś, kurwa, chodzisz dziwnie. Patrzcie, przyniosłem coś dla was. Trzymajcie. To... Co, nie mogę się dosiąść? Macie tu, kurwa, jedno miejsce. Czemu się nie odzywacie? I tak się dosiądę. O! Dobra, generalnie o co chodzi? Ona zostawiła teraz na tym nożu swoje odciski. Ja mam teraz rękawiczki, wezmę sobie ten nóż i zajebię tę emo dziewczynkę. Generalnie powinna zostawić... Powinny dalej być na tym nożu jej odciski i powinniśmy ją wrobić w morderstwo. Zobaczymy, czy się uda. No, szybciej kończ. Kurwa, wystarczająco tych ośmiorniczek zrobiłaś. Spierdalaj stąd. O, pięknie, pięknie. Dobra, teraz wypierdalaj. Patrz, ja też coś dla was przyniosłem. Ośmiorniczki to tak, <laughs> hehe. Jak ja, kurwa, worek śmieci przyniosłem, to nie. Kurwa, chuj wam w dupę. Weźmy sobie nóż. Jest nóż z jej odciskami palców. Zamkniemy sobie drzwi. Te są zamknięte? Nie. Te też sobie zamkniemy. Pięknie. I ciśniemy. Drama Club. Dziewczynko. Oj, oj, oj. Nic nie widziałaś. Nie mam żadnego noża. Emo dziewczynko, byłaś bardzo dziwna.
Składam cię w ofierze. Zdychaj, kurwo. Okej. Mogę sobie uwziąć? Mogę sobie uwziąć. Chodź, małą dziewczynko. Chodź. Przywitamy się jeszcze z dyrektorem. Chodź, chodź, chodź. Proszę pani. Nie uwierzy pani, co się stało. Zaraz pani przyniosę pewną uczennicę. Proszę pani, co się puściłaś? Chodź tu. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź. Chodź. Proszę pani, coś pani przyniosłem. Gdzie pani to położyć? Proszę pani, niech pani na mnie zwróci uwagę, patrz. <laughs> Nikt na mnie tu nie zwraca uwagi. Co? Dlatego, że masz takie kurwa wielkie cyce, to myślisz, że jesteś fajna, co? He? Nawet na mnie nie spojrzysz, tak? Teraz udajesz, że mnie nie ma. Dobra, to proszę pani, zostawiam pani ją tu. Do widzenia. Wypadałoby się przebrać, co yandere? Troszkę. Chodź. Open. Nude. Pięknie. Jestem nagą yandere, która sobie biegnie. Naga yandere, naga yandere. Nikogo tu nie ma? Halo? Cim cirim ci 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 cim. Okej, rzuciłem. Teraz to powinniśmy móc aktywować. Okej, niech się pali. Nie ma już żadnych poszlak wskazujących na yandere. Jeszcze musimy się tylko umyć i w coś ubrać. Co, yandere? Wypadałoby. Troszkę. Do domu, yandere. Yandere, bla bla bla. The teacher immediately calls the police. Okay. The police arrive. The police discover the corpse of Okaruto, czyli ta dziwniutka. Knife is stained with the blood. Ok, znaleźli nóż. Jest! The police find the fingerprints of Kokona Kokon. Był chyba taki Pokémon. Haruka on the weapon. Kokona Haruka is arrested by the police. The police question yandere. Ale nie mogli nas połączyć z żadnym z tych przestępstw. Okej. Czyli na tym się skończyło. Zajebiście. O, mogę grać w gry. Jest internet. Wow, nowe rzeczy odblokowaliśmy. Możemy sobie przeczytać troszkę naszego porno, to znaczy mangi. Internet.
Does anyone know old the school sakura trees are? A to jest chyba nasz senpai. Masz Facebooka i nawet na Facebooku go stalkujesz. Pojebana jesteś. Dobra, zagrajmy sobie w grę. Jan Wania. Senpai of the Night.
Yanvania.
Jan Wania. Controls. Jakie tu są controlsy? O kurwa, za dużo czytania. Back. New game. Kurwa, gra w grze. Ciśniemy sobie. Final stage. Czym mam bić? Czym mam bić? Tym? Okej, tym chodzę. Czym biję? Czym biję? Idą do mnie. Co się stanęło?
Die, monster! You don't belong in this school!
Ale...
It was not by my hand that I am once again killed.
Skąd się Dracula Chan wzięła?
I was here by a senpai to pay me tribute.
Nie, nie, ja chcę wiedzieć, jak się bije. Spierdalaj.
Tribute? You steal boys' hearts and make them your slaves!
Spierdalaj. Czy mogę cię pominąć?
What is a senpai? A miserable little pile of heartbreak.
Chodź. Chodź tu.
But enough talk.
Chodź. Którym się bije?
Have at you!
X-em się bije, dobra. Nie, X-em się skacze. Skacze się X-em. Co?
Zetką się bije. Jak ty kurwa tutaj doszedłeś bez bicia?
Z-ką się bije. Ok. Nie wiem! Teleportowało mnie tu!
Drzwi w łeb dać.
A! Dobra. Damy radę, damy radę. Kurwa! Fuck, fuck, fuck. Coś do mnie. A! Kładź się, kładź się! To kurwa! Yandere, damy radę, damy radę, Yandere. Spokojnie. Skocz. Skok i bij. Skok, bij. Dobra. Okej. Teraz się kładziemy na ziemię i skacz. Kurwa! <laughs> Okej, coś rozjebaliśmy. Nie, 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 nie. Jeszcze raz. Napierdalamy tym dziwnym dildosem zrobionym z serduszek. Chodźcie. Trzeci level. Trzeci lewa. Napierdolimy sobie leveli przed bossem. Hops, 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 hops. Jeszcze ty. Jeszcze ty. Czy mogę... A! A! A czy mogę cię z kopniaka? Nie, nie mogę. O nie, mamy maga. Mamy maga. Kurwa, co to za kuleczki? Dobra, możemy rozpierdolić kuleczki maga. Zajebiście. Chodźcie tu, was rozpierdolimy i chodź tu, magu. Zdychaj, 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 zdychaj. Dobra, mag leży. Kuleczki, kuleczki, kuleczki. Wy też? To chodźcie jeszcze. Chodźcie, mamy 10. lewa. Spierdalamy stąd, nie.
Okej. 11 level, spierdalamy stąd. Okej, witam cię, Dracula Chan. Teraz mam 11 level. Wcześniej jakimś dziwnym cudem się po prostu do niej teleportowałem i na pierwszym levelu po prostu było dość słabo.
There's not
Tak, pominę twój tekst.
What is a
Już wiem jak.
miserable little pile of heartbreak?
Zamknij ryj, zaraz ci wpierdolę.
Have at you.
Aż muszę się po oczku podrapać. O! Skok! Skok! Atak, skok, atak. No, teraz obrywasz, kurwo. Hamuj. Kurwa, co to było? Tego wcześniej nie rzucałaś, suko. Cheatujesz. Dobra, nie będziemy się bawić. Trzeba ją pierdolnąć. Kurwa, czym ty rzucasz? Jak mam ci to ominąć? Wypierdalaj! Głupia Dracula Chan. I patrz, rozpierdalam ci chatę. Ej. Ja chcę dalej. Ja chcę teraz skille powybierać. Cokolwiek.
The Academy Institute is a boarding school that teaches magical arts.
Skip. Jak game error? This is... Pojebało was. No nie. Nie zapisałem.
The disc is
Wyjeb ten dysk. Już nie chcę tej gry. Dobra, więc moi drodzy, to by było tyle na dzisiaj. Jeżeli dzisiejszy filmik wam się podobał, zostawcie lajka, komentarz, bądź jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie mój kanał, by być po prostu na bieżąco z pozostałymi materiałami. I standardowo, tak jak mówiłem na początku odcinka, 500 łapek w górę. Nie krzycz, kurwo! 500 łapek w górę i ciśniemy sobie od razu z kolejnym Yandere Simulator. Trzymajcie się i hejos!